Wspaniałe miejsce.
Nastąpiły tak potężne zakupy, że po prostu nosimy już od paru minut. Zostało już tylko to paru dziesięciu.
Paru dziesięciu chyba.
No, tu jeszcze są rzeczy na górze do przyniesienia.
Mnóstwo rzeczy.
Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI. Buduj historię klocek po klocku. Partnerem projektu Tank Hunter jest sklep militaria.pl, wyłączny dystrybutor multitooli marki Badger Outdoor. Wysokiej jakości narzędzia w przystępnych cenach, 10 lat gwarancji. Klikając w link w opisie wspieracie projekt Tank Hunter. Tank Hunter. Jak wykopać sobie czołg, czyli książka dla każdego, kto pragnie dotknąć historii, poczuć jej puls, odsłonić to, co kryje się pod powierzchnią. Kulisy najciekawszych eksploracji i wypraw, opowieści, historia, najlepsze znaleziska. To wszystko w nowej książce Tank Huntera. Od listopada w księgarniach. Zamów już teraz, link w opisie filmu. Zapraszamy. Witajcie w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Dziś po raz kolejny przeszukujemy Skandynawię. No może to trochę na wyrost, bo takie przeszukiwanie kojarzy się raczej z systematycznym działaniem trwającym miesiące i lata. My przyjechaliśmy tutaj zaledwie na kilka dni, ale trasa, jaką zaplanowaliśmy, prowadząca przez północną Norwegię i kawałek Szwecji, spowodowała, że zatraciliśmy się w tej podróży po uszy. Jedno wiemy, Skandynawia to wciąż nieodkryty, fantonośny region świata, w którym znaleźć można przepiękne przedmioty z II wojny światowej. Kilka z nich zobaczycie już dziś i uwaga, mamy nadzieję, że zobaczycie je także w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Jeden z pojazdów jest już na pewno nasz. Oglądajcie.
Dobra,
Północna Norwegia to naprawdę uroczy zakątek świata. Przylecieliśmy tu tanim lotem z Gdańska do Tromsø, a po wypożyczeniu samochodu pozostało już tylko wytrwale poruszać się po tutejszych momentami dość krętych i niezbyt szybkich drogach. Widoki wiele wynagradzają, ale do rzeczy. Już pierwszego dnia, choć czasu mało, jedziemy w miejsce, w którym kiedyś podobno było sporo poniemieckiego sprzętu. Sprawdzimy, czy coś zostało.
Zobaczcie, jesteśmy w pewnym garażu. Oczywiście udało nam się namierzyć mnóstwo oryginalnego wojennego sprzętu. Tu są rzeczy, których nie sposób dostać w Polsce. Zobaczcie, nowy wał do SDKFZ 251, nowe gąski do Kettenkrada w stanie fabrycznym. Mamy też oczywiście mnóstwo złączek, haków. Tu jest mnóstwo haków oryginalnych w szarej farbie. Są ciężarówki, 251, wszystkie te pojazdy, które wy doskonale znacie. Zobaczcie, mamy też pedał gazu, ale co ciekawe, zobaczcie, piękne liczniki do motorów. Mamy VDO i mamy jeszcze ten wskazówkowy, taki na przykład jak jest BMW R4. Oryginalna instrukcja od Klockner Humboldt Deutz. Oczywiście wojenna. Mamy też sprzęgło do Sztuga, właściwie do Panzer Trójki, bo w Norwegii używane były Panzer Trójki. Tą armaturę sobie położymy na dół, na górę raczej, a te cięższe rzeczy damy na dół, więc musimy najpierw wrzucić to, co najcięższe. Niestety pierwsze poszło sprzęgło. O, zobaczcie, regulator Magura, więc ewidentnie motorkowy. Tu jakieś nakładki do Kettenkrada, trochę pierdół. Świetny manometr, jeszcze w takim oryginalnym pokrowcu. Mnóstwo armaturki, jak zawory male, czyli taka drobnica. No i zobaczcie, takie przegiełko.
Tego nie wkładaj, bo nie damy rady tego udźwignąć.
Nie?
Nie.
Dobra, to tego nie wkładam. Tego nie wkładam. Za to wkładam. Już jest dosyć ciężko. Myślę, że musimy zostawić wtedy prądnicę.
Dobra.
<clears throat> Prądnicę, rozrusznik. A wrzucimy sobie te haczyki.
To osobno.
O, wszystkie haczyki tu wrzucimy. Cieszę się z dzisiejszych łowów. Znowu parę projektów, zwłaszcza jeżeli chodzi o oryginalną drobnicę, się uzupełni. A jednocześnie cieszą się też moi koledzy zbierający motorki. Świetny kranik do Kettenkrada. Nigdy nie widziałem, także jest też troszeczkę takich detali kettenkradowych. Świetny gaźnik. Też człowiek, który nam to oddawał, powiedział, że ten gaźnik pochodził z Kettenkrada, którego tu miał. Mam mnóstwo różnych oryginalnych rzeczy. Ta instrukcja też jest świetna, oczywiście ona jest w kiepskim stanie. Oryginalna prądnica też się przyda do naszych projektów. Tak więc mamy mnóstwo bardzo fajnego, oryginalnego materiału, który przyda się przy naszych odbudowach.
Dobra, mamy załadowane, ale ponieważ jest bardzo ciemno, to pokażemy wam chyba rzeczy dopiero jutro, bo słabe światło, a tu jest sporo tego.
Tak. Jutro.
Jeszcze na koniec Mateusz znalazł <laughs> kawałek od Leichte.
Ośmiotonówki i Leichte Feldhaubitze. No i piękną gaśnicę. Chyba gaśnicę Wehrmacht od numeru 200 040.
Jeszcze tylko kawałek wyjaśnienia. Musieliśmy oczywiście zapytać o zgodę, czy możemy filmować, więc to tam za dużo tego materiału nie widzieliście teraz z wieczora, ale mamy bardzo fajne rzeczy. Ruszamy dalej. Postaramy się też jakoś opisać te rzeczy. Nie wiem, może jak już przyjadą do Polski, albo zobaczymy jutro, może będzie jeszcze chwila czasu, ale pewnie dopiero jak przyjadą do Polski. Tak czy inaczej, świetne miejsce. No i lecimy dalej. To teraz jedziemy na złomowisko.
Tak.
Ale jeszcze nie wiemy, czy będziemy mogli filmować.
My nic nie wiemy, czy nawet wejdziemy, nie wiemy.
No sprawdzimy, nie?
Tak. O, Barszcz Sosnowskiego.
O! Ale w ogóle jakie klimaty, zobaczcie. No niestety nie udało nam się filmować na złomowisku.
Tak. No, nie udało nam się też za dużo pochodzić, bo tak nie byli specjalnie chętni. Tak więc musieliśmy sobie...
Ale jakieś części były.
Jakieś części były widoczne z daleka, zwłaszcza od half-tracka. Widziałem sporo części od half-tracków, ale... No nie jest to też nadzwyczajnie rzadka rzecz, żeby zabijać się i próbować przekonać za wszelką cenę ludzi, aby nas wpuścili.
Może uda się następnym razem i w innym miejscu. Jedziemy dalej. Widoki są piękne.
Niestety nie wszędzie możemy wejść z kamerą, ale w tym przypadku właściwie nie było co pokazać. Jedziemy dalej. Tym razem kierunek Szwecja. Mamy spory dystans, ale na YouTubie skracamy go do ułamka sekundy. Hyc i jesteśmy. Zobaczcie to.
Jedziemy sobie przez Skandynawię, no i oczywiście piękne krajobrazy, góry, jeziora, to wszystko tutaj na każdym kroku. Jak się podziwia te krajobrazy, tak się człowiek rozgląda na lewo i na prawo, nagle patrzy, a spod krajobrazu wyłania się piękny Willys Jeep. 44 rok, zobaczcie, taka maszyna jeszcze w pięknym, nienaruszonym stanie. Przerobiona w latach 90. na typową offroadówkę, ktoś sobie założył duże koła. Zrobił go, bo rozmawialiśmy z właścicielem mechanicznie, ale zobaczcie, pod spodem oryginalna farba. Ten pojazd jest w świetnym, oryginalnym stanie. On został wystawiony tu na zewnątrz z uwagi na brak miejsca w garażu około 10 lat temu. Czyli od 10 lat stoi na zewnątrz. Tak naprawdę te 10 lat niewiele mu zrobiło. Willys wygląda cały czas świetnie, doskonale. Jest w świetnym stanie, widać, że wszystkie te mechaniczne podzespoły są doskonale nasmarowane, ale ma oryginalne wszystkie elementy. Nawet zajrzałem, pięknie w zbiorniku jest paliwo. I zobaczcie, takie prawdziwki. Stoją sobie, czekają do dnia dzisiejszego. Być może ktoś teraz od właściciela go zakupi i będzie szczęśliwym posiadaczem doskonałego Willysa z 44 roku, który posiada większość elementów oryginalnych. On jest niemalże w całości, bym powiedział, oryginalny, ale świetnie jest utrzymany, nie jest zgnity. No i najważniejsze, ta cała nadbudowa w nim, czyli cała ta buda tego pojazdu, ona jest jeszcze oryginalna, wojenna, co w większości przypadków dzisiejszych takich pojazdów To są renowacje. Renowacje przeprowadzone na ogół z udziałem elementów, które zostały przysłane z Dalekiego Wschodu, zostały wyprodukowane na nowo. A tutaj ta cała buda to jest oryginalna, historyczna nadbudowa pojazdu z czasów II wojny światowej. Niesamowita historia pośród tego pięknego, skandynawskiego krajobrazu.
Szybki telefon do przyjaciół i ładowanie Willisa w toku. Niebawem to cudo będziecie mogli zobaczyć w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI, producent klocków dla dorosłych, którymi mogą bawić się również dzieci. W najnowszej ofercie znajdziecie m.in. wspaniałą panterę z Muzeum Pancernego w Kłaninie, czołg, który walczył w Normandii w 1944 roku oraz Kubusia, chlubę powstańców warszawskich, samochód pancerny, który brał udział w walkach o wyzwolenie stolicy w sierpniu i wrześniu 1944 roku. Polecamy!
Ekspert Adam, ocena.
Więc plusem. Jak w 2025 roku znaleźć taki samochód, to gratulacje. To jest podłoga niewymieniana w tym miejscu, gdzie zawsze gniły tutaj nad wydechem.
Co my tu mamy, Mateusz?
Tu mamy maskę amerykańską.
Rozrusznik i prądnica.
Oczywiście, jak to w każdym miejscu ze sprzętem militarnym, musi zostać dużo gratisów, czyli rzeczy, które oczywiście zbieracz zbierał. Jest termos niemiecki, są wahacze do Paka 36, tu
O, termos to jakiś wczesny.
42 rok w BMC. Oczywiście maska, zderzaki, atrapy, jakieś pierdoły.
Ruszamy w dalszą podróż z powrotem do Norwegii. Oszczędzimy Wam kolejnych godzin i kolejnego noclegu, przyspieszając ponownie akcję. A zatem kolejna doba, nowe siły i wspaniałe miejsce. Sami zobaczcie.
Lecimy do norweskiej szopki, zobaczcie. Zawalone, a w środku pełno pojazdów. Wiem na pewno, że był tutaj Panzer 3, który był z 5 lat temu zezłomowany.
Dzień się fajnie zaczął. Jesteśmy w wspaniałym miejscu. Taka stara szopka, zobaczcie, zupełnie rozwalająca się. Mateusz za chwilę będzie tam nurkował w poszukiwaniu pojazdów. Wow. Wspaniałe miejsce. Kurde, to się zaraz zawali.
To jest coś zbudowane z czegoś. Spływ pancerza wyciągarki, no.
Coś z czego?
Na Morrisie. Widać, że dziadek miał pomysł.
O, tu jakaś żółta farba.
Dlaczego ta temperatura?
O, a co to? Adam, co to jest?
Shell.
Ford albo Alfo, znaczy moim zdaniem Ford, moim zdaniem Ford.
Znaczek Shella. Zobaczcie, co udało nam się namierzyć w jednej z rozpadających się szopek. Wspaniały Morris C8. To by był piękny holownik do naszej 25-funtówki. Jest już góra dorobiona. Widać, że ktoś miał wizję zrobienia czegoś z tego. No tak naprawdę no, został pojazd mocno zniszczony i zdekompletowany, ale do dzisiaj, zobaczcie, jeszcze takie nieodkryte miejsca cały czas na nas czekają. No kto by pomyślał, że w takiej rozpadającej się szopce będzie jeszcze tyle części od no, bardzo ciekawego wojennego pojazdu. Właściwie trzy pojazdy, bo tutaj są całe trzy ramy. Jest tego sprzętu, leżą tu prądnice nawet. Jak się zerknie, gdzie by tutaj się nie obrócił, to coś ciekawego odnajdujemy.
To jest dobry moment, żeby opowiedzieć w krótkich słowach o tym pięknym, o ile nas pamięć nie myli, unikatowym na skalę polskich zbiorów muzealnych pojeździe. Morris C8 był nieopancerzonym ciągnikiem artyleryjskim, który służył do holowania m.in. armat 25-funtowych. Napęd na cztery koła, czterotonowa wyciągarka, czterocylindrowy silnik benzynowy o mocy około 70 koni. Morrisy służyły także w polskich siłach zbrojnych na zachodzie, w pierwszej dywizji pancernej generała Maczka. Pojazd w takich barwach moglibyśmy odbudować.
Pokaż, co znalazłeś.
Gaśnicę i przybornik do Mauserka.
Wspaniałe.
Super.
Gaśnice oryginalne amerykańskie. Przyborniczek, jaki dobry stan. My znajdujemy takie na Helu <laughs> na przykład. A jest tu coś w środku?
Tak.
Wow, cały zestaw. Szok.
Wspaniałe miejsce, ale czas nas goni. Lecimy na prom.
Przeprawa promem to też fajne przeżycie, szczególnie że świetne są tu widoki. W ogóle jakoś ta Norwegia zaczyna nam się coraz bardziej podobać. Ale do rzeczy, czyli dobijamy do brzegu.
Dopływamy. Prawie na miejscu. Dokujemy!
Jeszcze kawałek jedziemy i cyk, jesteśmy w kolejnym miejscu, a Mateusz już coś wykręca. Ale zaraz zobaczycie, co to za piękne miejsce i ile tutaj przydatnego towaru. Ho, ho, gwiazdka przyszła wcześniej.
Mamy stacyjkę, która ma podobne elementy do stacyjki samochodowej, która przyda się na części. Odkręcamy stacyjeczkę. Może się do czegoś przydać. Mamy stacyjkę Boscha. Już odkładam to.
O, piękna rzecz. W międzyczasie, kiedy Mateusz ogląda silniki, ja pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, którą akurat zauważyłem. Zobaczcie, tu są takie dziwne dwie łuseczki i człowiek, z którym rozmawiałem, powiedział, że to są łuski od Leoparda, ale nie wydaje mi się, żeby to <laughs> były od Leoparda łuski. No i cóż, spoglądam sobie na dół. Spoglądam sobie na dół, a na dole oczywiście są jakieś informacje. No i co? Jest. 3,7 Gun 1938. No i zastanówmy się, skąd w Norwegii wzięły się takie łuski. 3,7 Gun, czyli armata przeciwlotnicza brytyjska. Wiele z nich zostało przez Niemców przejętych w 1940 roku po tym jak upadła Dunkierka. No i później Niemcy wykorzystywali je również jako działa obrony wybrzeża.
Idziemy ze skrzyneczkami, z pompkami, specjalne takie narzędziówki amerykańskie, wojenne. Tak więc wszystko piękne. Zobaczcie. Piękny zestawik, pompeczka, skrzyneczka. Wszystko oryginalne, wojenne. Piękny dalmierz ze skrzyneczką BLC, jeszcze wszystkie Waffenamty. Tych dalmierzy tu widać leży więcej. Tak więc widać, że jest ich tu sporo. W ogóle tych agregatów, całego sprzętu jest tutaj jeszcze co niemiara.
Mateusz fedruje cały czas w tych...
Tak. Piękna radiostacja niemiecka KWA.
O!
Na górze. A.
O. Tylko że widać, że ją zżera.
Aha.
Gdzie? No, znaleźliśmy oczywiście w magazynie wiele ciekawych przedmiotów, jak trójnóg do 0,30 calówki, podstawę pod dalmierz. Oczywiście znaleźliśmy też dalmierz. Dalmierz już poszedł do samochodu, ale sobie bierzemy to wszystko kawałek po kawałku i niesiemy do auta.
O, jest tu też
A nie chce anteny może?
świetna niemiecka skrzyneczka. O, jest gniazdo do Willisa pewnie takie do przyczepy. O, to jest świetna rzecz. O, są kolejne.
Ale jest też antena fajna.
Wspaniale. Jest też fajna antena podobno.
Tiu, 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 ale mówię, podstawa od anteny.
Może ją zobaczymy.
Really nice. It works better than the German benzene. And it's a diesel. Słyszeliście, jak pracowała ta maszyna w dieslu? No niesamowite. Nie dziwię się, że Cumminsy są takie dobre.
A co to jest w ogóle?
To jest agregat prądotwórczy amerykański Gardner. Do reflektora przeciwlotniczego.
A, okej. A tu mamy ten reflektor, do którego zasilania służył ten właśnie generator.
Telefony polowe.
Telefony!
Telefony w mojej głowie.
O, wspaniałe.
Tele.
A ile tego jest w ogóle?
A dobra.
Szok.
Okej, odłożymy? Nie, to są rzeczy takie niewojenne.
Podasz mi ten wlew?
Nie, ale to jest
Tak?
No.
A nie mam tam?
Nie ma tej puszki z tym.
Dobrze.
To nie, to się nie składa, to jak wsadzisz do zbiornika, to...
Podłożysz?
Wspaniałe akumulatory. Tu jakaś skrzynka na welfare biscuits, czyli na ciasteczka.
Could I have one this box?
Zobaczcie, ile oryginalnych niemieckich telefonów. Szok. O, a to jest niezłe znalezisko.
To jest 15-centymetrówka. Prawdopodobnie z baterii nadbrzeżnej. No, papierek w środku. Powiem ci, że nówka. Not loaded, no, no, empty. Don't worry, don't worry. Here. Wszystko oryginały niemieckie, zobaczcie.
Mnóstwo skrzynek niemieckich.
Szybki. Wszystko nowe z instrukcjami.
Wow. Prawdziwa skarbnica.
Steuerbund jakiś tam. Kurwa, szpierdol.
AEG. Niesamowite. Co tu jest? Co tu jest? Ja tu w ręku trzymam jakiś pas.
No.
Słuchajcie, cały czas trwają poszukiwania. Zobaczcie, jaki to jest wielki tutaj, jakie wielkie piętro. Mateusz jest w takim szoku, że nie wie, co powiedzieć. A może coś powie.
Tak, nie wie gdzie szukać.
Jest w szoku.
Przede wszystkim nie wie gdzie szukać.
<laughs> Nie wie, gdzie szukać. Znaleźliśmy już mnóstwo ciekawych rzeczy. Naprawdę, słuchajcie.
Reflektory, kurde, przemieczone.
O, reflektor.
Jest to.
O, pocisk moździerzowy.
No, ale to taki nowy chyba. Nie, chyba nawet nie moździerzowy.
Nie, no po prostu to jest niesamowite. Tu, zobaczcie to. Wow, ależ mamy też sporo rzeczy, które stąd wyciągnęliśmy. Zobaczcie, to wszystko jedzie z nami.
To oczywiście do MG 3442. Tu mamy wykrywacz, tu mamy mnóstwo ciekawej literatury. Być może będziecie mogli ją kupić w sklepiku. Tu mamy kolejne jakieś rzeczy. No, wspaniałości. Ja myślę, że Mateusz będzie musiał sam o tym opowiedzieć. Wow. Nastąpiły tak potężne zakupy, że po prostu nosimy już od paru minut.
Tak.
Zostało już tylko to paru dziesięciu.
Paru dziesięciu chyba.
No, tu jeszcze są rzeczy na górze do przyniesienia.
Mnóstwo rzeczy.
Wow. Samochód już prawie zawalony, a jeszcze zostało tego mnóstwo.
Słuchajcie, nieprzebrane dobra. Pełno skrzynek nowego sprzętu, wykrywacze, dalmierze, stojaki, przetwornice, reflektory, zestawy do gwintowania, zestawy do sprawdzania lamp, kanistry, skrzynki, peryskopy do Shermana, no już nawet brak mi słów. Po prostu mnóstwo oryginalnego, wojennego towaru. Spójrzcie tylko na to. Każda rzecz ma jakąś sygnaturę. Czegokolwiek bym nie chwycił, to widzę sygnatury 1941.
Samochód. Wspaniałe rzeczy.
To tyle na dziś. Do Skandynawii wrócimy pewnie w przyszłym roku. Tymczasem szykujemy się na jakieś kopanie w ojczyźnie, a zatem kolejny odcinek powinien być konkretnie eksploracyjny. Zapraszamy w czwartek o 20. A dziś, jak zwykle, dziękujemy Wam za Waszą obecność, za dobrą energię i za wsparcie, jakiego udzielacie nam na Patronite i tutaj na YouTubie. Ukłony. Wśród naszych wspaniałych mecenasów są Tomasz Aksman, Andrzej Aleksandrowicz, Ajent Jacek Arendt, Przemysław Giebabi, Roman Banaś, Bartosz Bawolski, Jarosław Bąk, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Grzegorz Borecki, Artur Borna, Damian Boruch, Łukasz Buczko, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Radosław Chrząstek, Andrzej Cichocki, Adam Ciesielski, Daniel Cisowski, Krzysztof Cukierski, Marianna D., Krzysztof Dąbrowski, Franek Dolas, Andrzej Duda, Lukas Dylik, Mikołaj Dynarowicz, Jay, Andrew Black, Krzysztof Fidler, Marcin Filipowski, Michał Futera, Piotr Gawdziński, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Dominik Graczykowski, Tomek Grącki, Piotr Grochot, Tomasz Grzelak, Przemek Grząkowski, Michał Grzybowski, Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz, Mateusz Hamera, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Maciej Irlik, Adam Jackowski, Damian Jankowiak, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Przem Jur, Maciej Kaczkowski, Metił Kaczmarek, Maciej Kaniewski, Aleksander Kapica, Bart Kajor, Kasper, Aleksander Klem, Michał Klimczak, Krzysztof Kochaniak, Anna Konieczny, Zbigniew Konkel, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Kranz, Marek Krause, Dariusz Król, Marian Krzeszowski, Krzywy Jas, Pacior KRK, Dawid Krzyczkowski, Adam Kukiełka, Paweł Kuligowski, Adam Kwiatkowski, Mateusz Lasota, Wojciech Latopolski, Tomasz Lewucha, Albin Lojkowski, LP, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Maciej FM, Karol Magiera, Michał Majerczyk, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost 97, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Andrzej Melonek, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Paweł Mot, Marek Musiał, Piotr Nadulicz, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Maciej Nocoń, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Piotr Nyszczuk, Grzegorz Odrowąż, Dorota Orzechowska, Pajpa 1982, Michał Pajszczyk, Pancer Magneto, Pawias, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Leszek Peżanowski, 50 PLN, Krzysztof Poczekaj, Patryk Puls, Ralf 99DE, Kamil Ramza, Tomasz Romanowski, Witold Rozmarynowicz, Krzysztof Jarema-Skąpiński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Dariusz Spyra, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Krystian Szczęśniak, Piotr Szmagier, Marek Ślęczka, Bartłomiej Światłowski, Wojciech Tarki-Tarkowski, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Adam Trzaskowski, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Michał Tomasz Warszawski, Sławomir Wazon-Was, Wilk Welesa, Piotr Wierzbowski, Wiesław S., Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Krzysztof Wiśniewski, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Kacper Woźniak, Mateusz Woźny, Konrad Zyśk, Artur Żak, Bartek, Grzegorz Konrad i Leszek. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek przygód Tank Huntera, jak zwykle w czwartek o 20:00. Do zobaczenia.